Siemaneczko w kolejnym odcineczku. Po pięciu latach jadę na stok narciarski, tutaj Dąbrówka. Usytuowany jest w Suwałkach. Pięć lat mnie nie było. Ostatnio nie było zimy. To później coś mi wypadało, że nie mogłem być. Jakoś tak zawsze tego czasu, kurczę, brakło, ale dzisiaj jest niedziela, fajna pogoda. Dzieciaczek jeden poszedł spać, więc no trzeba było wybyć z tego domu, żeby tam nie budzić. <clears throat> Po grypie jeszcze mnie troszkę gardło trzyma. W zasadzie trzyma w takim, pod takim względem, że no chrypkę mam. Ale to nic. Ogólnie czuję się dobrze, więc jadę na małą hutę, na Dąbrówkę. Troszkę pozjeżdżać na snowboardzie po pięciu latach. Ciekawe jak to będzie. Sam jestem ciekaw, czy dalej pamiętam jak się jeździ, czy raczej to będzie kalectwo. Wezmę, wypożyczę sobie deskę. Ciepło się ubrałem, więc może nie będzie źle. Także tak, tutaj trzeba przejechać koło starego młyna. No i jedziemy prosto. Też wybrałem Volvo, żeby tutaj się dostać, z tego względu, że najlepsze, można powiedzieć, mam opony w Volvie, a tutaj trzeba zjechać z takiej góry. Więc jak widać, jest sam lód. Więc dobrze, że Volvo w sumie wziąłem od żonki. <laughs> No. Minus jest taki, że nie ma gdzie dzieci wcisnąć, a tak chociaż żonę bym zabrał ze sobą, ale co. Niestety, syna też nie zabiorę, no bo sam bym nie pozjeżdżał. Dzieci nie ma gdzie wcisnąć, więc trochę lipa. Ludzi dużo nie ma. Tak powiem wam, że orczyki co drugi wolny praktycznie. Więc elegancko. Troszkę sobie tutaj pozjeżdżałem. O, najmłodsi też wjeżdżają. Troszkę lipa na tej desce wjeżdżać tym orczykiem. Z tego względu, że jedzie się tak bokiem, kurde, i to się wbija w jedną nogę. Tu jest wypożyczalnia. Także ludzi troszkę jest. Zapalę, idę wypożyczyć sprzęt i będziemy coś tu działać. No i dobra, jestem na górce. Snowboard zapięty, proszę bardzo. Musiałem wymienić, bo tutaj zaczep był kompletnie połamany, ten zaczep od snowboardu. Tutaj też jest pęknięty, ale noga sztywno jest, więc nie będę już tego wymieniał, przejeżdżę. Wziąłem sobie snowboardzik na trzy godzinki, tak na spokojnie, dziesięć wjazdów. Karnet, yy, karnet. Na coś takiego dwadzieścia złotych Kaucji i dziesięć wjazdów to jest pięć złotych za wjazd, to pięćdziesiąt złotych, więc na razie nie będę tutaj nagrywał, bo muszę się, się wczuć. Orczykiem fajnie wjechałem teraz, aby przypomnieć jazdę, kurde, no pewnie gleba będzie, ale to nic. No nic, później zarzucę was na głowę, bo też mam uchwyt, to zobaczymy. Muszę zobaczyć, jak to wygląda. Kurwa, jak zimno dzisiaj, minus osiemnaście. Ale gleby nie było, wam powiem. Ale zimno zjeżdżać. Kurde, tak w oczy zachodzi. O Jezu. Ale jest kurwa mróz.
No i tak to wygląda. Się nie wyjebałem jeszcze. Pięć razy zjechałem. Więc już chyba się nie wypierdolę, co? Ma się tą, kurde. Ma się tą krzepę. <laughs> To jest jak chyba z jazdą na rowerze. Jak już się przypomni, to się śmiga. Tylko jak się zjeżdża, to mróz duży jest. Oczy tak bolą, wręcz bolą. Łzawią i bolą od tego mrozu. Taki mróz sobie wybrałem iść.
No i dobra, pojeżdżone. Jedna gleba tylko była na wyciągu, ale to moja głupota była, bo zacząłem się bawić. <laughs> Na wyciągu zacząłem slalomem jechać i podcięło mi deskę. I była gleba. Była gleba z połowy, z połowy stoku musiałem zapierdalać na górę. Ale to nic. Wykupiłem na trzy godziny, ale takie półtorej w zasadzie mi wystarczyło. No i miałem wykupionych dziesięć wjazdów i powiem wam, że dziesięć wjazdów wystarczająco jest. Jak po tak długiej przerwie i odzwyczajeniu się od takich rzeczy, to dziesięć wjazdów jest akurat. Już nogi pod koniec mnie bolały i ta pachwina. <clears throat> No i lewa noga mnie boli, bo na lewej nodze praktycznie całe obciążenie spoczywało. No i co? I to by było na tyle. Taki mały vlog, aby coś tam było na tym kanale. Ogólnie mam przestojowe, siedzę na przestojowym, sobie odpoczywam. Mam czas na wszystko, więc kiedy wracam do pracy, tego nie wiem, ale nieźle. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.